Co ty taka uborusana? <laughs> Ja pierdzielę. Gdzie ty się była dzisiaj? <laughs> Ty, gdzie ty była? Co ty taka? Ja pierdzielę, jak ty wyglądasz? Co ty robiła? Ty. E. Czułatka, gdzie twój kogut? Chodź tutaj ty, ale ty wyglądasz, kogut. <laughs> Ja pierdzielę. Jak wy wyglądacie? Chodź tutaj, kogucie. Chodź. Chodź. No pokaż tu się. <laughs> Ale ty masz fryzurę. Ja pierdzielę. Ty, chodź ty, to pokaż się. Ty, szogun. No chodź. Chodź. No chodź tutaj. Chodź, pokaż się. E, ty, no chodź tu do, do tego. <laughs> Jak ty wyglądasz? No chodź tutaj. No chodź tutaj. No chodź. Chodź. To co się boisz? Jak ty wyglądasz? Co by robiły? <laughs> Ja cię kręcę. No chodź, chodź, pokaż się. Pokaż się tą czupryną. No ta to jest wspaniała. Ty jesteś. No zobacz tu fryzurkę, pokaż mi fryzurkę, no pokaż. No co ty to robiła? No co ty to robiła? Gdzie ty to była? Ty, gdzie ty była? No pokaż się tutaj, ładnie, no ładnie, no pochwal się. Gdzie ty to była cały dzień? No co ty tu masz? Ja pierdzielę całe. Gdzieś ty się kąpała. <laughs>